Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Poparzony gruby drwal, czyli co?
Czyli ty.
Czyli
<laughs> Żartuję.
znowu kiełbasa drwala. Powaliło go z tym drwalem, wszędzie drwale i drwale. To co? Jest to alternatywa dla osób nieposiadających wędzarni, czyli wersja parzona. Tak samo było przy klasycznej kiełbasie drwala, ta, która podbiła cały świat. Powstał też biały miś, czyli klasyczny drwal w wersji parzonej. Teraz jest gruby drwal. Gruby drwal będzie również w wersji parzonej. Ta sama osłonka, wszystko to samo do pewnego momentu, a od tego właśnie pewnego momentu te batony, które będą w osłonce fi65, czyli ta gruba taka kanapkowa, powędrują tylko do parzenia, czyli wędzarnię pomijamy, więc każdy sobie może takie coś zrobić. Wygląda to pięknie, smakuje rewelacyjnie i w ogóle ochy i achy. Oczywiście mięso mam już zapeklowane, czyli taka oczywista oczywistość, 18 gramów peklosoli, pół kilograma tłustego boczku i kilogram łopatki, ładnej łopatki. W tym przypadku, tak jak przy grubym drwalu, boczuś będzie zmielony na 8 mm, a łopatka przez szarpaczek, czyli będziemy ją szarpać. Na te 1,5 kg odmierzymy sobie wystarczającą ilość przyprawy do kiełbasy drwala. Jestem zmuszony do otwarcia tej wspaniałej paczki i nie zawaham się i to zrobię, po prostu otworzę. Słuchajcie, kochani, tu muszę Wam coś jeszcze powiedzieć. Jest kod QR, czyli najeżdżacie telefonem na ten kodzik i jak szukacie przepisu w wersji filmowej bądź pisanego, oprócz tego, który tu jest na paczuszce, sam Wam się wyświetla. Więc taka kolejna nowość ze strony Jeluxa. Oczywiście też damy wodę, tak jak przy klasycznym drwalu, od 30 do 40 ml na 1 kg. Czyli tak, mięso zapeklowane 18 gramów na kilogram, przyprawy sobie odmierzymy 10 gramów na kilogram, czyli będziemy potrzebować 15 gramów po zmieleniu. W pierwotnej wersji robiłem, że mieszałem razem z mięsem i dopiero później mieliłem.
A teraz robię tak, bo mam takie specjalne mieszadełko, które zrobi to za mnie. A moja żona to mieszadełko potem umyje, więc tylko mieszać.
Ale też chyba robisz tak dlatego, że teraz dzielisz mięso i będą na dwa różne mięsa, różnie mielone.
Mielone, no to też jest kolejna kwestia, czyli, ale też robię nawet przy klasycznym drwalu, no bo jest robot planetarny, jest zmywarka, która myje ten robot planetarny, więc...
Dzisiaj sobie sam zmyjesz. Ty po mnie nie zmywałeś dzisiaj nic.
Oj, dobra, dobra. Co?
Nie zmywałeś nic po mnie dzisiaj. Ja po sobie posprzątałam.
A co miałem zmyć? Co miałem zmyć?
To co robiłam? Ja nagrywałam na swój kanał i wszystko po sobie posprzątałam.
A, to właśnie chodziło o to.
Nie, po prostu o to, że ja po sobie pozmywałam i powinnam zrobić tak, jak ty to robisz. Możesz już myć. Tak powinnam ci powiedzieć.
Ja wiem, o co tu chodziło. Tu chodziło o to, że pojawi się film na twoim kanale, tak?
Nawet dwa.
I to tylko o to chodziło, żeby to zareklamować.
Nie, nie chodziło w ogóle o to, żeby zareklamować kanał w moim magicznym warzywniku.
Jaka cwaniara. Niby tu jak robiłam film na swój kanał i tak ten swój tak podgłosiła. Na swój kanał.
No bo na swój, tamten jest mój, a ten jest, no, a ten jest nasz.
To jeszcze powiedz nazwę tego kanału, a ten jest nasz. No właśnie. Mielimy najpierw boczuś. Postaram się to zrobić w tej jednej miseczce. Jest go niedużo, jaki tłusty. Dobrze, bardzo dobrze. Żeby nie przycisnąć mięsa niezmielonego. Powoli będę to zabierał. Momento. I za chwilę zmieniamy na szarpak i mielimy łopatkę. I końcóweczka łopateczki. I teraz bierzemy robocika za misę od robocika. Trzeba uważać na palce, bo to jest szarpak. Czasami może w tą dziurkę za głęboko wejść. <laughs>
Raczej tobie to nie grozi.
O palcach mówię.
No ja też. Masz po prostu za grube palce i nie wejdzie tam w tą dziurkę.
Dobra, biorę tego robota i działam. Dobra, czas na przyprawę. Zmielone. Musimy przetrzepać. Pamiętajcie zawsze o tym, żeby nam przyprawy się w miarę równomiernie rozprowadziły, to musimy porządnie trzepnąć tą paczuszką. Ona ma taki klips specjalny.
Którego ty zawsze ręcznie odrywasz zamiast nożyczkami i potem masz problem z otwarciem. Raz ci się udało teraz.
Boże. Ta przyprawa to jest, wiesz co, coś pięknego.
Jak to się stało, że to powstało, nie? Naprawdę. Nie jest tajemnicą przecież, że to ja wymyśliłem tą przyprawę do tej kiełbasy Drwala. W ogóle tą kiełbasę Drwala też ja wymyśliłem. Nie jakiś Jan Kowalski. I nie jest popularna kiełbasa Drwala, która była w latach tam któryś, bo pewnie była. Tylko jest kiełbasa Drwala według przepisu Marcina Kostrzewskiego popularna. Aha. Przyprawa odmierzona, woda odliczona.
O, właśnie miałam powiedzieć, żebyś to ziarenko pieprzu zabrał, a ty zrzuciłeś na podłogę jak zwykle.
Się zamiecie. Dobrze. Teraz tak. Najpierw zaczynamy od mięsa. Pamiętajcie, taki pojemniczek wspaniały, cudowny, rewelacyjny też dostaniecie w sklepie Jelux Polska, kochani moi. Wybieramy całe dobro z dna miseczki. O, bajunia. Czekaj, czekaj. No trochę ubrudziłem te pazureczki, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Patrz, prawie wodę wylałaś, no. Woda, przyprawa i to tyle. Wkładamy tego robocika.
Ja mam nadzieję, że ty nie będziesz używał nadziewarki.
No jak nie będę, będę. <laughs>
Będziesz wpychał.
To potem, po zrobieniu kiełbasy.
Mhm.
Robocik na dwójeczkę. Weź tam przesuń do dziureczki.
Za chwilę.
I mieszamy do porządnej kleistości, a potem bierzemy nadziewarkę i nabijamy w te osłonki, które widzieliście chwilę wcześniej, które już nam się moczą, bo musimy moczyć.
Ja wiem, co mam robić.
Czy to jelita naturalne, czy osłonki białkowe. Jedynie co to poliamidów ja nie moczę. I do kleistości. Dwa batoniki. 1,5 kg mięsa plus woda plus przyprawa, więc podzielić to będzie na 2 plus minus 800 gramów. I takie właśnie dwa kiełbachy będę robił.
Dwie.
Słuchajcie, wiecie co właśnie zauważyłem? Że to jest fi55. To właśnie zauważyłem.
Jakie ty zauważliwy jesteś.
No i teraz jak ja to zrobię na tym,
To nie zmieści nam się do garnka.
to nie zmieści nam się do garnka na długość. Czekaj, kameruj tutaj wagę na przykład, ja sobie przymierzę, bo wodę już odpaliłem. Wiecie co?
Zrobisz 3 batony.
Zrobię 3 batony mniejsze. Czyli jak jest 1,6 na 3, to ile to wyjdzie? 16 na 3? Podziel mi to, 500 tam 30, nie?
Mhm.
Coś takiego. No widzicie, jak to wychodzi? Ile to ma?
Nawet jeszcze przyduży. Tak zrobimy, niestety. A i pochowała, to twoja wina jest. Pochowałaś mi ten.
Jak zwykle, jak coś źle zrobisz, to jest
A, 536, jest pięknie. Schowałaś po prostu mi tą. Powiedz mi, co mi schowałaś, no.
osłonka.
Osłonkę fi65. A dlaczego mi się to skojarzyło z fi65? Zobaczyłem cienko.
Nie wiem, bo ty po prostu
Grubości pomyliłem.
mylisz grubości. Zobaczysz coś cienkiego i myślisz, że to jest grube.
A ty byś od razu wiedziała, nie? Że to... Nie, nie, to nie ta grubość.
Ja mam miarę w oczach.
Ta, ty ją.
Chociaż nie, ja mam zakodowane na 5 cm, to więcej nic nie zobaczę.
Dobra, skończ, bo powiesz coś, czego będziesz żałowała. Kochani, trzy takie pęteczka. Oczywiście to sobie utnę. Z drugiej strony również. I parzymy. Parzymy, to może w garnku wam powiem co i jak. 68 stopni ustawiony termometr. W tym momencie 27 jeszcze się utrzymuje, bo mierzyłem temperaturę wody. Powiem wam, że z jednej strony może to i lepiej, że trzy takie ładne batoniki wyszły. Biję tu od brzeszku sondę od termometra i parzymy do tych właśnie 68. Ile my tu mamy? Teraz przez ten moment, kiedy termometr przechodził, a czy zanurzyłem go, żeby go wbić, to podskoczyło na 50, chyba 5 tam było. Widzicie, temperatura spada, bo wewnątrz batonu jest zimno. Myślę, że wbiłem go w sam środek. No i teraz parzymy. Oczywiście termometr da nam znać, będzie piszczał jak moja żona. O, dobrze, nie ma głośnika, to nie słychać jak przeklina tu. No, także tak wygląda parzenie w tym momencie. 68 stopni to jest taka fajna granica. Teraz będę się mądrzył, bo zawsze parzyłem bez termometra, ale należy pamiętać o tym, żeby nie przeparzyć. Obojętnie co nie robimy, to nie może być przeparzone. To jest bardzo ważne. Następnym razem będą fi65. Będzie dobrze i tym razem. Podczas parzenia, tu musisz przybliżyć nieco bliżej, pokazać. Troszkę tłuszczyku podeszło, troszkę jakiejś wody, którą pewnie dodałem do wyrabiania farszu, ale to nic, dobrze jest. Był bardzo tłusty boczek. Przekroimy sobie na przykład to pęteczko pod skosem czy na prosto?
No jak zwykle pod skosem.
Czyli pod skosem. Pod dużym skosem czy pod małym? Wybierz sobie jakiś kąt.
No jestem przyzwyczajona do małego, to małe.
Czego małego?
Skosu.
Co tam widzisz?
Kiełbasę.
Co ty gadasz? Ładnie wygląda? O jest.
W miarę obleci.
Bardzo ładnie wygląda. A jak pachnie. Przyprawa drwala z butów wywala. No pięknie wygląda. To co, by trzeba spróbować, nie? Ukroimy. Plajsterek, taki nie za gruby, bo ja mało jem przecież, nie? Elegancko. O Boże. Obiera się rewelacyjnie.
No tyle tłuszczu, to jakbym się miała ubierać?
Nie znasz się. Jak człowiek ma na przykład dużo tłuszczu, to ciężko się jest rozebrać. <laughs> Ruchy ograniczone.
Wiem.
Niesamowite. Jeszcze jeden, nie?
Myślałam w ogóle, że całą zjesz tak. Po co kroisz?
Ale ładnie wyglądało. Jezu, patrz. I patrzcie, bez wędzenia, bez pieczenia, tylko trochę wody. Pięknie zbita. Patrz, już zabrała ten. Co ci ten plastereczek
No to jak to wygląda?
przeszkadza? Bo wezmę, będzie się mściła potem. Jestem torturowany. Tak.
Dopiero zacznę cię torturować.
Jest nagrane w tym momencie. Jak coś mi się stanie, to jest dowód. I to w ogóle to będzie podkreślone w filmie. Pyszna. Wiecie, co wam powiem? Na pierwszy rzut oka, jak to stężało, to nie myślałem, że to będzie tak wyglądało, a ty?
No ja też. Ja myślałam, że to w ogóle nie będzie wyglądało.
Bardzo dobrze wygląda. Bardzo dobrze wygląda. Rewelacyjnie to smakuje. Pięknie doparzone. Rewelacyjnie doprawione. Ktoś kiedyś powiedział, że przyprawa drwala staje się jak wegeta. Do wszystkiego. Dosłownie tak chyba zaczyna się robić. A więc zróbcie sobie takiego poparzonego drwala. Wiecie co? Jeśli chodzi o te osłonki, tak jak powiedziałem na początku tej scenki, to w sumie nie wiem, czy to fi65, co?
No też właśnie się zastanawiam.
Elegancko jest tak jak teraz fi55, nie?
Tak.
Jest pięknie. Czyli 5,5 cm. Pięknie to wygląda inaczej niż taka typowa grubsza kiełbacha, na przykład szynkowa, na przykład gruby drwal wędzony, a ten jest poparzony. O, to będzie dla parzonego drwala taka właśnie przystosowana osłonka. Oczywiście tą osłonkę, jak i przyprawę drwala, jak i peklosól, jak i wszystko inne niezbędne do zrobienia wyrobów domowych możecie kupić w sklepie Jelux Polska. Link do tegoż właśnie sklepu macie w opisie pod tym filmem. Razem z KOdem rabatowym KOSTRZEWSKI10, pisany drukowanymi łącznie. Tak jest. Oczywiście zachęcam do lajkowania i komentowania tego filmu.
Subskrybowania i dzwoneczkowania mojego kanału.
Na początku.
To na początku. <laughs> No właśnie. Kochani, jeśli... Nie, nie tak miało być. Social media, nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Poparzony drwal, rewelacja, polecamy, pozdrawiamy, cześć.